Like a Hellcat.
Siema, z tej strony AgroRolnik T V i dzisiaj mamy taki nietypowy odcinek, bo mamy recenzję klawiatury Genesis Thor dwieście R G B. Taki półmechanik, pół... Hmm, pół... Nie wiem w sumie. Wiem, że to jest półmechaniczna. No. Pół hybrydowo, półmechaniczna. Także tak się prezentuje pudełko całe. Klawiatura jest bardzo, dosyć tania. Także szczerze polecam. No, także tak się prezentuje klawiatura. Teraz tył. Taki jest tył. Także otwieramy. Chyba tutaj najpierw wyjąć. Mamy tu klawiaturę naszą. Już ją widzę. Ale zanim klawiatura, to dostajemy jeszcze trzy naklejki od Genesisa. Tu jeszcze taka biała jest. I główną instrukcję, gdzie nas uczy używać tego wszystkiego. Także na razie to odstawiam. I mamy naszą całą klawiaturkę. Przepiękna jest. I świeci się na różne kolorki, jak chcecie. I teraz posłuchajcie sobie dźwięku. Tak się prezentuje. Jeszcze za chwilę Wam pokażę, jak świeci. Także jesteśmy już po cięciu i mamy naszą klawiaturę. Tylko jeszcze zapomniałam Wam wcześniej powiedzieć, że tutaj mamy wejście U S B dwa oraz wejścia na mikrofon i słuchawki. Także kolorki odpalamy. Tak jest pierwszy. A oczywiście jeszcze można spowalniać i przyspieszać. Zmniejszać jasność. Są trzy poziomy. Ciemny, średni i najjaśniejszy. Drugi jest taki.
Trzeci taki. Czwarty taki. Piąty jest taki, że możecie zmienić kolor. Ten jest fajny. Taki kolejny. Tutaj tylko się te główne przyciski. A tu jest taka... Takie coś możecie robić. A dziewiąty jest na głos. Słyszycie? Mówię i się świeci. Ale tak też działa. I to jest już jest ostatni. Także tak się prezentowała klawiatura. Możecie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonem, udostępnić i trzymajcie się, cześć. Do następnego.